Cześć, ja jestem Matrix i dzisiaj wam pokażę, jak włączyć mikrofon w Fortnite. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja wam pokazuję właśnie codziennie, pokażę wam poradniki. Piszcie w komentarzu, jakie chcecie poradniki, to zrobię. Ok, czyli na padzie. Jeśli chcemy włączyć mikrofon, wchodzimy w ustawienia. Na padzie od PlayStation 4 klikamy Options, na Xboxie nie wiem. Bierzemy R, klikamy R1, bierzemy czat głosowy i schodzimy na dół i tutaj musi być sposób użycia głosu, włącz mikrofon, domyślny kanał gry. Wskaźniki głosu to tam wam pokazują, czy jakiś kolega mówi, czy nie mówi. Możecie mieć to włączone lub wyłączone. A jeśli to nie działa, bo to jeśli sprawdźcie swoje, czy wasi koledzy, czy wasi znajomi zablokowali was, albo was wyciszyli, albo nie ma, albo jakimś cudem nie macie ich znajomych. Więc no, cześć. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.